Mam już tyle otynkowane i miałem już nic nie nagrywać. No, szło mi to tak jak szło. Nie najlepiej, ale chyba wiem, dlaczego mi to źle szło. Z tego powodu, że jak rzucałem, to stałem w tą stronę i w tą stronę rzucałem do ściany. No i to mi bryzgało na wszystkie strony. Jakoś w miarę się to narzucało na ścianę, ale strasznie się to bryzgało. A teraz stanąłem z tej strony w tą stronę i w tą stronę idzie elegancko.
Siemaneczko, witam wszystkich na budowie. Instalacja, można powiedzieć, że ukończona. I tak od końca zaczniemy. Jesteśmy w części kuchennej. Tu na dole gniazdo pod lodówkę, tu wyżej gniazdo nadblatowe. Tu jeszcze wyżej jest puszka z przewodem, to jest przeprowadzanie po prostu zasilania pod LEDy, które będą pod meblami wiszącymi, pod tymi szafkami, co będą wisieć. Na samej górze okap. Tutaj indukcja, trzy fazy doprowadzone. Z tego też będzie wzięty na piekarnik. Indukcję prawdopodobnie na dwie fazy się kupi i jedną fazę się wykorzysta pod piekarnik. W tym miejscu zmywarka. Gniazda znowu nadblatowe. Puszka z przewodem do przeprowadzenia zasilania pod LEDy, które będą pod meblami. Tu gniazda nadblatowe i tak samo tu zasilanie doprowadzone do LEDów. Po tej stronie w części salonu gniazdo zasilające, tak samo gniazdo, tu gniazdo i przewód jeszcze, który mam w środku, ale mam wywierconą dziurę, żeby go wyprowadzić na zewnątrz do gniazda, ale na razie go nie przekładam z tego względu, żeby nikt mi tu nie przyszedł w nocy i go po prostu nie obciął. Włącznik oświetlenia na zewnątrz na tarasie, tutaj pod telewizor. W tych peczach będzie przewód antenowy i internetowy. Tutaj w komunikacji włączniki do oświetlenia w salonie, do oświetlenia w kuchni, do oświetlenia tej komunikacji. Tu będzie można włączyć, na końcu sobie wyłączyć, tak samo z tamtej strony będzie można włączać i tak samo będzie jeszcze jeden włącznik w wiatrołapie, żeby też można było włączyć od razu tutaj światło. Tu wyżej domofon. Na razie to wszystko wydaje wysoko, ale jak dojdzie posadzka, tak będzie to na takiej wysokości jak trzeba. Tu jeszcze jedno gniazdo w wiatrołapie. Włącznik do światła w łazience. W łazience przy umywalce włącznik światła nad lustrem, gniazdo koło umywalki i gniazdo do pralki. Myślę, że tyle tutaj wystarczy.
Sypialni. Jedno gniazdo, tu gniazdo z włącznikiem przy łóżku z jednej strony, tak samo z drugiej strony gniazdo z włącznikiem, żeby sobie włączać i gasić oświetlenie. Przy łóżku gniazdo, no i główny włącznik oświetlenia tutaj przy wejściu. W tym pokoiku małym gniazdo, włącznik pod roletę, to jest roleta na tym oknie, gniazdo i tu tak samo cztery puszki pod gniazda, ale w jednym, do jednej puszki muszę doprowadzić jeszcze przewód internetowy, także będą trzy gniazda i internet. I tutaj włącznik do światła. Wiatrołapie. W tym miejscu będzie rozdzielnia elektryczna. Po tej stronie mamy włącznik. Mamy włącznik do światła w wiatrołapie. Włącznik oświetlenia do pomieszczenia tego technicznego tutaj. I na samym dole włącznik do oświetlenia na zewnątrz, tutaj przed domem, przed wejściem. Górny włącznik tutaj będzie do oświetlenia w komunikacji. Tak jak mówię, tu możemy włączyć tam na jednym końcu korytarza, tego korytarza i na drugim końcu możemy to wyłączyć, włączyć. Z trzech punktów można tym sterować. Na dole oświetlenie poddasza. Tą dziurę na dole muszę zakleić, bo wcześniej był trochę inny plan, plany się trochę zmieniły. Tu będzie włącznik do światła na poddaszu, poddasze nieużytkowe, ale żeby cokolwiek tam wejść, wnieść jakieś, zawsze można tam kraty sobie schować, to żeby nie chodzić z jakimiś latarkami, nie kombinować, po prostu tu się będzie włączać światło, tam będzie doprowadzone oświetlenie i z tego punktu będzie włączane. Bo wejście będzie tutaj, w tym miejscu, między tymi belkami będzie wyłaz zamontowany i tu będzie najbliżej pod ręką. I pomieszczenie techniczne. Przewidujemy, że będzie pompa ciepła. Także mamy tu doprowadzone osobne zasilanie pod pompę ciepła. Mamy też doprowadzone trzy fazy pod gniazdo trójfazowe, pod rekuperację osobne zasilanie. No i dwa dodatkowo gniazda jeszcze w tym pomieszczeniu na innym obwodzie. Pod rekuperację, jak i pompę ciepła wymagają producenci, żeby było osobne zasilanie. Także jest to tak zrobione. Tu, jak mówiłem w poprzednim filmie, Miał być zamontowany takie korytko, w tym korytku miałem tu przeprowadzić przewody, jednak zdecydowałem się na peszle. To korytko wydawało mi się trochę słabe, trochę miękkie, wyginało się dość mocno. Przewody włożyłem w peszle takie dosyć mocne, bo to jest na 750 N nacisku, to jest taki peszle, jak się daje na zewnątrz. Także tak jak się nawet na tym stanie, to nic się temu nie stanie. No i przy tych trzech peszlach to też będzie mi łatwiej po prostu ułożyć izolację później poziomą. Tu dalej też poleciałem peszlem, bo miałem tutaj wchodzić na ścianę, ale zdecydowałem, że jednak polecę peszlem już tutaj do końca. Nie ma za wiele tego, nie będzie mi to przeszkadzało w dalszych pracach. A dzisiaj mam plan taki, że chcę spróbować zrobić obrzutkę. Przywiozę sobie betoniarkę, mam kupiony cement, wapno, piasek. Zaraz rozkładam graty i będę próbował zrobić obrzutkę. Muszę jeszcze trochę posprzątać, zabezpieczyć okna. No i widzimy się w kolejnym ujęciu.
Dobra, namieszałem sobie kastę zupy. No i zacząłem tu już trochę rzucać. Stawiam kamerę, zobaczycie. Nie jest to wcale takie proste, jak to się ogląda na YouTubie, na filmach.
No i dobra, starczy może pokazywania tej mojej fuszerki. Oczywiście robię to pierwszy raz. Jak dojadę do końca domu, to pewnie się nauczę dobrze rzucać tą kielnią. Tak to na razie wygląda. No można powiedzieć, że troszkę więcej jak 1/4 tej ściany już obrzuciłem, także nie idzie najgorzej. Nie mam wprawy w rzucaniu. Strasznie mocno mi to bryzga, zwłaszcza jak tam wyżej rzucam, ale mówię, pewnie jak dojadę do końca domu, to już będę umiał, ale to już będzie po robocie.
Mam już tyle otynkowane i miałem już nic nie nagrywać. No, szło mi to tak jak szło. Nie najlepiej, ale chyba wiem, dlaczego mi to źle szło. Z tego powodu, że jak rzucałem, to stałem w tą stronę i w tą stronę rzucałem do ściany. No i to mi bryzgało na wszystkie strony. Jakoś w miarę się to narzucało na ścianę, ale strasznie się to bryzgało. A teraz stanąłem z tej strony, w tą stronę i w tą stronę idzie elegancko. Odłożę kamerę na bok i kawałek Wam pokażę, jak to idzie teraz. Kamerę muszę odłożyć dalej, bo nie wziąłem po prostu obudowy tej szczelnej. Zabryzgałbym całą kamerę.
No i dobra, starczy na tyle nagrywania. Jak widać, całkiem inna robota jest, jak inaczej się stanie, po prostu człowiek musi nauczyć się na własnych błędach. To oczywiście jest tylko obrzutka. Ściany przed obrzutem mam zlane z konewki dobrze wodą, żeby dobrze się napiły wody, żeby mi to tak szybko nie schło, bo to i tak widać. Tu już zwilżałem to, a już zdążyło przeschnąć, a minęło, nie wiem, godzina czasu. I tak to jeszcze już zdążyłem skropić raz, żeby tak szybko nie schło. Później montuję listwy do ściągania tynku, listwy te wszystkie narożnikowe, gdzie trzeba będzie przy oknach, przy drzwiach. No i będę leciał z tynkiem już tym właściwym. Nie będę tego wszystkiego nagrywał, no bo to wyjdzie jakiś serial brazylijski normalnie. Bo będę to robił no niestety na raty w tym czasie, kiedy będę mógł, a rozciągłoby się to naprawdę na dość długo. Także dziękuję za oglądanie, dziękuję za łapki, subskrypcje. Macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć w miarę możliwości. Na razie, cześć.